Zacznijmy od początku. Skąd się w ogóle wzięła marka D S? Jest rok dwa tysiące dziewiąty. Marka Citroen wprowadza do sprzedaży niewielkie, ale świetnie jeżdżące, super wykonane i przepiękne modele D S trzy, D S cztery, a potem wspaniały D S pięć, którym jeździ nawet sam prezydent Francji. Nazewnictwo, ale i jakość wykonania tych samochodów były oczywistym nawiązaniem do modelu D S produkowanego w latach pięćdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięć. Pomysł zażarł i auta sprzedawały się świetnie, ale żeby w pełni nawiązać walkę z producentami premium, Citroen musiał oddzielić D S-a od marki matki i tak w dwa tysiące czternastym roku powstało D S Automobiles. Logo D S w formie dwóch artystycznie narysowanych literek D S miał jeszcze z czasów Citroena, ale potrzebowali jeszcze czegoś. Herbu, który nie pozostawiałby złudzenia, z jak dostojną marką mamy do czynienia. Wyobrażam sobie, jak jego powstanie musiało wyglądać. Przychodzi pan Citroen do swoich dwóch najwierniejszych miłośników bagietek i wina, a jednocześnie stylistów i mówi: Jean-Claude, Pierre, potrzebujemy herb rodowy do naszej nowej marki, ale to taki herb, który będzie nawiązywał do historycznego przełomu w motoryzacji i triumfu nad wszystkimi innymi producentami na świecie, do tak kulturalnego sposobu jazdy, jakiego wcześniej nie było, do futurystycznego kierunku rozwoju, jaki wyznaczył Citroen. Coś, co będzie ukoronowaniem diamentów w koronie Citroena, jakim jest marka D S Automobiles. Chłopacy szybko usiedli do desek kreślarskich, pracowali dzień i noc, bez wytchnienia, w pocie czoła, ale w końcu udało im się. Zrobili. Kwadrat z czerwoną kreską.